Hej dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z recenzją e, paletki Too Faced e, Chocolate Bar. To jest ta jakby podstawowa, później macie jeszcze chyba, sem, znaczy na pewno jest semi-sweet. E, jeszcze nie wiem, czy nie ma takiej białej czekolady, ale na pewno jest jeszcze semi-sweet, na którą sama mam wielką, wielką ochotę. E, to jest akurat w tej chwili mam makijaż wykonany tą paletką. Ten makijaż albo był, jeżeli był, to macie link na dole, jeżeli będzie, to Wam gdzieś też Wam dam znać, jaki można makijaż zrobić tą paletą. I teraz tak, ja tą paletę, wydaje mi się, że mam od grudnia, że dostałam ją od Bartka na... Mm, jejku, na święta Bożego Narodzenia po prostu jako prezent. I uwielbiam. I od tamtej pory po prostu regularnie używam, uwielbiam, kocham. Powiem Wam tak, kocham tą paletę. Mam inne palety, wszystkie inne palety poszły odstawkę, używam Chocolate Bar. Dlaczego? Przede wszystkim jej zapach. I ona naprawdę, słuchajcie, pachnie kakao. I te cienie są wykonane z kakao. Ouch. Wykonane są z kakao. Um, po prostu ono jest w jego składzie. One są chyba na bazie tego kakao zrobione. Więc one faktycznie tam jest i faktycznie przepięknie pachną. I nawet jest coś takiego, że jak Wam one przypadkiem wpadną do ust, to wyczujecie tą słodycz. One są po prostu słodkie. E, nie radzę może próbować, bo paleta za sto siedemdziesiąt złotych do jedzenia to nie jest dobry pomysł, ale faktycznie one są słodkie po prostu w smaku. Może jest to głupie, no ale, ale tak jest. I teraz Wam pokażę kolory. Są przepiękne kolory. Ile ona ma tutaj w ogóle kolory? Kolorów szesnaście. szesnaście cieni. Bardzo fajnie, bo dwa duże cienie bazowe. Ten jest matowy, beżowy, uwielbiam go na całą powiekę i rozświetlający w kąciki albo jako rozświetlacz. Jest naprawdę przepiękny i są duże. Bardzo fajne rozwiązanie. Mm, jeszcze ja bym chciała, żeby ten był duży, bo ja go uwielbiam, mi się najszybciej kończy. Ten tutaj to jest takie różowe złoto. E, bardzo <laughs> fajnie, gdyby on był w sumie zamiast tego taki duży, bo to jest mój ulubiony cień. I właśnie które cienie z tej palety lubię? Bardzo lubię ten jasny, to różowe złoto i wszystkie burgundowe kolory. Nie wiem dlaczego. Ja nigdy w życiu nie używałam burgundo-, burgundowych kolorów, a w tej palecie się po prostu zakochałam w burgundach. Bardzo ładne są te wszystkie beże, złota, zielenie. Tego fioletu w sumie najmniej używam, ale czasami mi się zdarzyło. No po prostu najmniej. Ten róż też jest ładny w sumie, więc można tą paletą zrobić i makijaż dzienny, wieczorowy, bardzo mocny wieczorowy makijaż. Można zrobić makijaż dzienny, używając zwykłego jasnego cienia i na przykład ciemnego jako kreski, bądź tego mniej ciemnego też jako kreski, będzie jeszcze delikatniejszy makijaż. Więc w sumie zrobicie z tą paletką wszystko, na co macie ochotę. Nawet możecie, słuchajcie, na upartego zrobić sobie cały makijaż twarzy, używając tego jako rozświetlacz, a tego jako różu, bo myślę, że ze spokojem by się nadał. Na bronzer, no nie wiem, czy to by się coś za bronzer nadało, ale myślę, że róż i rozświetlacz ze spokojem byście ogarnęły z tej paletki. Paletka ma bardzo fajne lusterko. Mam mignę.
E, bardzo fajne, bardzo ładnie się w niej maluje. Jest metalowa. E, może wiecie, mm, design tej paletki, no ale o to chodzi, to jest chocolate bar, wszystko pachnie czekoladą, więc to jest spójne. Natomiast może trochę infantylne, trochę dziecięce, ale Too Faced ma takie opakowanie po prostu, tak samo jak, e, nie wiem, mm, Benefit też ma trochę takie dziecięce opakowanie. Także tutaj jak najbardziej, ale to opakowanie jest bardzo solidne. Zamyka się na magnes, co uwielbiam, bo nie musicie się męczyć paznokćmi, żeby tam, wiecie, się dostać. Więc otwiera się na magnes, bardzo fajnie się zamyka, jest twarde, porządne, spokojnie można z nią jeździć, nic złego się nie dzieje. Także naprawdę jestem tą paletką zachwycona. No jak widzicie, makijaże wychodzą, cienie się utrzymują super. Ja zawsze używam bazy pod cienie, zawsze, nieważne czy nakładam tani czy drogi cień, ale tutaj naprawdę one się trzymają nie do, nie do zdarcia, są przez cały dzień, nie rozmazują się, nie rozcierają. I co najważniejsze, nawet jeżeli sobie e, ładnie oko wykonturujecie, użyjecie trzech, czterech cieni na całe oko, po kilku godzinach nie będziecie miały jednej wielkiej plamy, tylko tak jak to było nałożone, tak to zostaje. Tak ładnie to wygląda, widać te przejścia, nic Wam się nie zlewa, nie rozciera, nic złego się z tym nie dzieje. Także tutaj jak najbardziej pod tym względem też. Według mnie, jak ona chyba kosztuje sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych w Sephorze za szesnaście cieni. No więc słuchajcie, za e, paletę z Inglota szesnaście cieni zapłacicie sto sześćdziesiąt złotych, plus paletę musicie doliczyć, więc e, myślę, że ze spokojem Wam wyjdzie tyle samo co Too Faced, a według mnie paletka i cienie Too Faced są dużo lepsze od Inglota. Jak pewnie widzicie w moich filmach już dawno nie było cieni Inglota, z tego względu, że uważam, mm, one zdrożały, poszły w górę ich ceny i według mnie pojawiło się na rynku w tej chwili tyle fantastycznych innych cieni, że ten Inglot tak poszedł w odstawkę, bo myślę, że nie warto. Spokojnie, dużo bardziej opłaca się wydać te same pieniądze praktycznie co na Inglota, na paletę Chocolate Bar. No wiadomo, w Inglocie jedną przewagą jest to, że możecie sobie te szesnaście cieni dobrać jakkolwiek tam chcecie, no to już macie skomponowaną paletę, ale myślę, że naprawdę ta paleta, e, jeżeli chcecie mieć jedną solidną, fajną paletę, e, chcecie dostać na urodziny coś fajnego, na gwiazdkę, to ta paleta jest idealna, albo jeżeli jesteście facetem, chcecie obdarować swoją dziewczynę czymś fajnym, naprawdę ta paleta się sprawdzi. Ona ma tak dobre na kolory, że stworzycie makijaże, właśnie tak jak mówiłam, dzienne, wieczorowe. Ma kilka kolorów dodatkowych, coś szalonego też się da tą paletą zrobić, także dla mnie paleta na sześć z plusem, po prostu idealna. Wszystkie inne moje palety się pochowały i teraz cały czas po prostu myślę tylko o tej semi-sweet. Zobaczymy, może za jakiś czas się uda. Dajcie znać, co Wy myślicie na temat palety Chocolate Bar, czy ją lubicie, czy nie, czy o niej marzycie, czy wręcz przeciwnie, w ogóle jej chcecie mieć, czy podoba Wam się jej opakowanie, czy raczej nie, nie, nie. Ona przychodzi ogólnie O, jeszcze w takim kartoniku. No ten kartonik jest bardzo ładny. Tutaj macie opisane wszystkie te cienie, kolory i wydaje mi się, że tutaj była taka karteczka, o jest. I e, ogólnie dostajecie też taką karteczkę z nazwami tych cieni, e, także ja ją sobie tutaj schowałam. W środku jest chyba też instrukcja, jeszcze e, pokazane makijaże, jakie możecie wykonać tą paletką. Także no ogólnie tutaj opakowanie na wielki plus, wszystko jest idealnie dopracowane. Także bardzo, bardzo fajnie i czekam na Wasze komentarze. Pa, pa!